Dzisiaj przyszedł czas podsumowań zimowych podróży samochodem elektrycznym. Tak jak widzicie, przed nami Tesla Model 3 i BMW i3. Podróże były do Gdańska, podróże były po Polsce. Tak jak widzieliście, ładowaliśmy się, podłączaliśmy te samochody elektryczne właśnie w zimie. No i jak wyglądały te podróże? Zwróćcie uwagę na moim poprzednim filmie z podróży Oplem Ampera E do Gdańska. Tam moc ładowania właśnie na ładowarce Orlenu, na ładowarce DC wynosiła tylko 20 kW, właśnie z uwagi na to, że samochód elektryczny nie podgrzał baterii przed rozpoczęciem ładowania. Większa moc niż te 35 kW w takiej srogiej zimie minus 10 stopni no nie pokazywała się podczas ładowania, więc no tak naprawdę trzeba było spędzić całkiem sporo czasu na tej ładowarce, bardzo często grubo powyżej godziny, żeby naładować ten samochód od tych 10 do 90%, więc tu zdecydowanie warto zdać sobie sprawę, żeby porównać samochody odpowiednio do podróży, które wykonujemy. Taka Tesla może uzyskać większą moc ładowania właśnie dzięki temu podgrzewaniu baterii w trasie przed przyjazdem na ładowarkę, a ten Opel, którym podróżowałem do Gdańska, on zaczynał rozgrzewać baterię właściwie dopiero w momencie podłączenia tego samochodu do ładowania. No i w zasadzie uzyskiwane moce rzędu 30 kW pojawiały się dopiero po około 20 minutach, no bo wtedy ta bateria zwiększała swoją temperaturę, także samochód pozwalał ładować go szybciej. No i właśnie, jak wybrać samochód elektryczny? Jeżeli dużo podróżujecie w trasach, warto wybrać samochód, który będzie ładował się szybciej, tym bardziej jeżeli są to trasy zimowe. A z kolei w tym BMW i3 w wersji 120 Ah byliśmy w stanie uzyskać całkiem sporą moc, mimo iż bateria była zimna i pozwalało to nam podgrzać ten akumulator zdecydowanie dużo, dużo szybciej. Uzyskiwał on wyższą temperaturę, no i spędzamy wtedy na ładowaniu 30 minut. Więc warto dostosować ten swój samochód do tego, gdzie podróżujemy i czy podróżujemy latem, czy zimą.